Ile razy zaczynałeś rozmowę od tych samych zużytych słów „cześć, co słychać?” Albo „jak się masz?” Powiedziałeś to już setki, może nawet tysiące razy i równie często słyszałeś to od innych. Ale zastanów się przez chwilę, ile z tych rozmów naprawdę cię poruszyło? Ile z nich zapoczątkowało coś głębszego? Coś, co sprawiło, że poczułeś się bliżej drugiej osoby? Najczęściej odpowiedź jest prosta, prawie nigdy. Takie zdania nie otwierają drzwi. One je zamykają. Zamiast wywoływać zainteresowanie czy emocje, sprowadzają kontakt do powierzchownej, przewidywalnej wymiany słów. I to właśnie dlatego tak łatwo je zapomnieć. Świat, w którym żyjemy, pełen jest schematów. Wszyscy się spieszymy, wszyscy działamy na autopilocie, a przez to nasze spotkania z ludźmi stają się coraz bardziej płytkie. Jeśli naprawdę chcesz się wyróżnić, jeśli chcesz zapisać się w pamięci rozmówcy i sprawić, że będzie chciał wrócić do tej chwili, potrzebujesz czegoś więcej niż zwykłej grzeczności. Potrzebujesz obecności. To właśnie tutaj spotykają się trzy drogi: mądrość stoików, psychologia i nowoczesna neurobiologia. Każda z nich pokazuje, że odpowiednio dobrane słowa mogą zmienić całą dynamikę rozmowy. Mogą obniżyć napięcie, otworzyć serce drugiej osoby i sprawić, że staniesz się kimś wyjątkowym, kimś, przy kim ludzie chcą być. W tym materiale pokażę Ci cztery słowa. Proste, ale niezwykle potężne. Nie są to żadne sztuczki ani manipulacje. To narzędzia ponadczasowe, które sprawiają, że inni czują się przy tobie bezpieczniej, swobodniej i bardziej prawdziwie. A na samym końcu zdradzę Ci również alternatywę dla klasycznego „jak się masz?”. Krótką frazę, która jest świeża, zaskakująca i od razu zmienia energię spotkania. Zanim zaczniemy, mam do Ciebie małą prośbę. Jeśli interesuje Cię rozwój osobisty i duchowy, jeśli chcesz otrzymywać wcześniejszy dostęp do nowych materiałów i być częścią naszej społeczności, zasubskrybuj kanał już teraz. Dzięki temu będziesz na bieżąco i nie przegapisz kolejnych inspirujących treści. A teraz przejdźmy dalej. Pierwsze z czterech słów, o których chcę Ci opowiedzieć, to coś, co wszyscy pragniemy usłyszeć, a jednocześnie tak rzadko to dostajemy. To słowo brzmi rozumiem. Pierwsze słowo, które potrafi zmienić całe doświadczenie rozmowy, to rozumiem. Może wydawać się zwyczajne, ale w praktyce jest jak klucz, który otwiera najgłębsze drzwi do ludzkiego serca. Kiedy mówisz komuś rozumiem cię, ofiarowujesz mu coś niezwykle rzadkiego, poczucie bycia naprawdę zauważonym i wysłuchanym. Psychologia od dawna pokazuje, że potrzeba bycia zrozumianym jest jedną z najbardziej podstawowych, ważniejszą niż nam się wydaje, tak samo fundamentalną jak bezpieczeństwo czy poczucie przynależności. Wszyscy pragniemy usłyszeć, że ktoś naprawdę dostrzega nasz świat wewnętrzny i akceptuje to, co przeżywamy.
Neurobiologia idzie o krok dalej i tłumaczy, dlaczego to działa. Badania nad tak zwanym labelingiem emocji dowodzą, że kiedy ktoś nazywa nasze emocje lub je uznaje, ciało migdałowate, centrum alarmowe mózgu, uspokaja się. W tym samym czasie aktywizuje się kora przedczołowa odpowiedzialna za empatię i regulację emocji. Innymi słowy, proste słowa rozumiem cię naprawdę wprowadzają drugą osobę z chaosu i reaktywności w stan spokoju i jasności. Właśnie dlatego ludzie, którzy potrafią dawać zrozumienie, wydają się magnetyczni. Oni nie tylko słuchają, oni niosą ulgę. A ulga jest czymś uzależniającym. Każdy z nas chce być blisko kogoś, kto sprawia, że napięcie znika. Już stoicy uczyli tego podejścia. Epiktet powtarzał: najpierw poznaj znaczenie tego, co chcesz powiedzieć, a dopiero potem mów. To oznacza, że prawdziwa mądrość polega na tym, by najpierw zrozumieć, a dopiero później reagować. Nie z pychy, nie z potrzeby wygrania rozmowy, ale z jasności i opanowania. W codziennym życiu rozumiem działa szczególnie w chwilach trudnych, gdy ktoś jest sfrustrowany, zagubiony, niepewny. Wystarczy spojrzeć w oczy i powoli powiedzieć: rozumiem cię. A potem zatrzymać się na chwilę, pozwolić, by cisza nadała tym słowom ciężar. Taka chwila mówi więcej niż 1000 argumentów. To jakby przekazać: nie musisz walczyć, żeby zostać usłyszanym. Jestem tu z tobą. I właśnie wtedy rodzi się więź. Bo gdy człowiek czuje, że nie musi się bronić ani udowadniać swojej racji, zaczyna się otwierać i naturalnie zbliżać. To jest prawdziwa moc słowa, rozumiem. Wprowadza spokój tam, gdzie panował chaos i tworzy przestrzeń, w której może narodzić się prawdziwa bliskość. Ale to dopiero początek. Bo jeśli rozumiem daje ukojenie emocjom, to kolejne słowo idzie krok dalej. Pokazuje, że logika i sposób myślenia drugiej osoby również mają wartość. Tym słowem jest sens. Drugie słowo, które potrafi całkowicie odmienić rozmowę, to sens. W zdaniu to ma sens kryje się coś więcej niż tylko zgoda. To wyraz tego, że naprawdę słuchałeś, przetworzyłeś to, co usłyszałeś i doceniasz wysiłek drugiej osoby w tłumaczeniu swojego punktu widzenia. Różnica między pustym zgadzam się a świadomym to ma sens jest ogromna. Możesz nie podzielać w pełni opinii rozmówcy, ale jeśli pokażesz, że rozumiesz jego tok rozumowania, dajesz mu coś niezwykle cennego. Potwierdzenie, że jego myśli nie trafiły w próżnię. Psychologia nazywa to lustrzanym odbiciem emocjonalnym. To moment, w którym druga osoba czuje, że jej słowa naprawdę do ciebie dotarły. Badania z zakresu psychologii społecznej mówią o tak zwanej teorii wspólnej rzeczywistości. Czujemy się najbardziej związani z tymi, którzy potwierdzają nasze doświadczenie świata. A gdy słyszysz „to ma sens”, twój mózg interpretuje to jako znak zgodności.
A zgodność tworzy bliskość. Również neurologia pokazuje, jak to działa. Uznanie wysiłku drugiej osoby aktywuje w jej mózgu obszary odpowiedzialne za nagrodę i przyjemność. To tak, jakby jej otwartość została doceniona, a ona otrzymała coś w zamian – wartość i potwierdzenie. Taki mechanizm buduje poczucie wzajemności. Stoicy także dostrzegali siłę tego podejścia. Marek Aureliusz przypominał sobie codziennie: bądź wyrozumiały dla innych, wymagający dla siebie. Powiedzenie to ma sens jest właśnie aktem wyrozumiałości. To wybór, by nie poprawiać, nie dominować, ale okazać szacunek dla cudzego sposobu myślenia. W praktyce moc tego słowa tkwi w precyzji. Zamiast rzucać ogólnym to ma sens, spróbuj dodać szczegół. To ma sens, bo widzę, jak doszedłeś do tej decyzji. Albo to ma sens, bo sam kiedyś myślałem w podobny sposób. Takie słowa stają się lustrem, w którym rozmówca może się przejrzeć i poczuć bezpiecznie. Dlatego to ma sens ma moc przekształcania konfliktów w współpracę. Zmienia energię rozmowy z opozycji na partnerstwo. A w partnerstwie rodzi się zaufanie. Zobaczyliśmy więc, że pierwsze słowo rozumiem daje ukojenie emocjom, a drugie to ma sens. Uznaje wartość logiki i wysiłku drugiej osoby. Ale jest jeszcze jedno słowo, które odpowiada na najbardziej ukryte ludzkie pragnienie – usłyszeć masz rację. Trzecie słowo, które ma niezwykłą moc w relacjach międzyludzkich, to masz rację. Choć składa się zaledwie z dwóch wyrazów, spełnia jedno z najbardziej uniwersalnych ludzkich pragnień – pragnienie uznania. Każdy człowiek, niezależnie od tego, jak pewny siebie się wydaje, nosi w sobie cichą potrzebę usłyszenia. To, co myślisz, jest słuszne. Twoje zdanie ma wartość. Kiedy mówimy komuś masz rację, nie chodzi o kapitulację czy oddanie pola. Chodzi o okazanie inteligencji emocjonalnej i gotowości, by postawić prawdę ponad własnym ego. Psychologia tłumaczy to zjawisko poprzez efekt potwierdzenia. Mamy naturalną tendencję, by bardziej ufać i czuć się bliżej tych, którzy wzmacniają nasze przekonania. A więc paradoksalnie, kiedy powiesz drugiej osobie masz rację, nie tracisz wpływu, lecz go zyskujesz. Otwierasz drzwi do głębszego porozumienia. Klucz tkwi jednak w autentyczności. Jeśli będziesz używać tego zwrotu zbyt często lub w sposób powierzchowny, stanie się pusty i bez znaczenia. Ale wypowiedziany we właściwym momencie, szczególnie w chwili napięcia, ma moc rozładowania całej atmosfery. Wyobraź sobie gorącą dyskusję. Zamiast dokładać do ognia, zatrzymujesz się. Patrzysz spokojnie w oczy i mówisz: masz rację w tej kwestii.
Natychmiast ton rozmowy się zmienia. Ego rozmówcy mięknie, emocje opadają, a pojawia się przestrzeń na dalszy dialog. Już stoicy mówili o tym, że wielkość umysłu nie polega na wygrywaniu sporów, lecz na uznawaniu prawdy. Seneka pisał: siłą wielkiego umysłu jest przyjąć prawdę bez względu na to, skąd pochodzi. To nie jest oznaka słabości, to wyraz odwagi i mądrości. W relacjach osobistych słowo masz rację staje się symbolem dojrzałości. Pokazuje, że nie musisz walczyć o każdą rację, że potrafisz docenić wartość drugiego człowieka. I właśnie to sprawia, że ludzie lgną do takich osób. Nie widzą w tym słabości, ale siłę, bo potrzeba ogromnej pewności siebie, by przyznać rację innym. Kiedy wypowiadasz te słowa z serca, uwalniasz rozmówcę od konieczności dalszej obrony. A człowiek, który nie musi się już bronić, zaczyna się otwierać, ufać i zapamiętywać cię jako kogoś, kto daje przestrzeń na prawdę. Tak więc masz rację to nie tylko potwierdzenie, to rodzaj wyzwolenia dla drugiej osoby i dla ciebie. Ale istnieje jeszcze jedno słowo, które spina wszystko w całość. Jeśli rozumiem daje ukojenie, to ma sens. Uznanie, a masz rację, poczucie wartości to następne słowo tworzy fundament, na którym budują się wszystkie głębokie więzi. Tym słowem jest słucham. Czwarte słowo, a właściwie postawa, która spaja wszystkie poprzednie, to słucham. Brzmi prosto, niemal zwyczajnie, a jednak w praktyce jest to jedna z najrzadszych i najbardziej magnetycznych rzeczy, jakie możemy dać drugiemu człowiekowi. Żyjemy w świecie pełnym hałasu. Każdy chce mówić, każdy śpieszy się z odpowiedzią, a rozmowy często zamieniają się w wyścig. Kto szybciej zareaguje? Badania pokazują, że przeciętna osoba zapamiętuje zaledwie około 25% tego, co usłyszy. To oznacza, że prawdziwe słuchanie, bez ocen, bez rozpraszania się, bez układania w głowie gotowej repliki, stało się czymś niespotykanie rzadkim. A to, co rzadkie, automatycznie nabiera wielkiej wartości. Kiedy patrzysz komuś w oczy i mówisz „słucham cię”, dajesz sygnał większy niż potwierdzenie, że dotarły do ciebie jego słowa. Przekazujesz komunikat. W tej chwili to ty jesteś najważniejszy. Masz całą moją uwagę. I to rodzi w drugim człowieku poczucie bezpieczeństwa, przynależności i znaczenia. Psychologia mówi jasno, potrzeba bycia wysłuchanym jest uniwersalna. Neurobiologia dodaje, że kiedy ktoś doświadcza głębokiego słuchania, w jego mózgu aktywują się obszary odpowiedzialne za nagrodę i przyjemność, podobne do tych, które uruchamiają się przy otrzymywaniu prezentów. Krótko mówiąc, uwaga i obecność są darem. Stoicy doskonale to rozumieli. Zenon z Kition mawiał: mamy dwoje uszu i tylko jedne usta, abyśmy słuchali dwa razy więcej niż mówimy.
Dla nich cisza była oznaką siły, nie słabości. Seneka pisał, że mądry człowiek jest powolny w słowach, ale szybki w słuchaniu, bo w tym przejawia się panowanie nad sobą i szacunek wobec innych. W relacjach międzyludzkich słuchanie ma jeszcze większe znaczenie. Owszem, wygląd czy pierwsze wrażenie mogą przyciągnąć uwagę na moment, ale to nie one budują trwałe więzi. To, co naprawdę zatrzymuje ludzi przy tobie, to poczucie, że mogą być sobą, że nie muszą się pilnować, walczyć o uwagę ani udowadniać swojej wartości. A to daje właśnie autentyczne słuchanie. Kiedy stajesz się osobą, która naprawdę słucha, tworzysz przestrzeń wolną od osądów, w której ludzie mogą się otworzyć. I właśnie z tym zaczynają kojarzyć twoją obecność. Z ulgą i autentycznością. A ulga, jak wiemy, uzależnia, dlatego słucham to nie tylko słowo. To obecność, to decyzja, by na chwilę wyjść ze swojego ego i wejść w rzeczywistość drugiego człowieka. To gest dyscypliny, pokory i siły, dokładnie tych cnót, które stoicy cenili najbardziej. Znamy już więc cztery słowa, które potrafią zmienić rozmowę w coś wyjątkowego. Ale na koniec została jeszcze jedna tajemnica. Alternatywa dla klasycznego jak się masz. Zdania tak zużytego, że rzadko wnosi coś nowego. Teraz czas odkryć, co może je zastąpić. Wracamy teraz do punktu wyjścia. Przez cały ten czas mówiliśmy o czterech prostych słowach. Rozumiem, to ma sens, masz rację, słucham, które potrafią diametralnie zmienić sposób, w jaki ludzie nas odbierają. Ale pozostaje jeszcze jedno pytanie. Skoro dobrze wiemy, że klasyczne jak się masz nie działa, to jak inaczej zacząć rozmowę? Problem ze zdaniem jak się masz polega na tym, że jest ono automatyczne. Nikt nie zastanawia się nad odpowiedzią. Najczęściej słyszymy szybkie dobrze, w porządku, a czasem nawet wymuszone jakoś leci. I to wszystko. Rozmowa kończy się, zanim naprawdę się zaczęła. Dlatego potrzebujemy czegoś świeżego, innego, co od razu zmienia energię spotkania. I tu pojawia się alternatywa. Powiedz mi coś dobrego. Proste? Tak. Ale właśnie w tej prostocie tkwi siła. To zdanie wybija drugą osobę z rutyny. Zamiast automatycznej odpowiedzi musi się zatrzymać, pomyśleć i podzielić się czymś prawdziwym. Małym sukcesem, radosną chwilą, zabawną historią. Dzięki temu rozmowa od samego początku staje się bardziej autentyczna i żywa. Takie rozpoczęcie otwiera przestrzeń do zastosowania wszystkich czterech słów, o których mówiliśmy wcześniej. Kiedy ktoś podzieli się swoim doświadczeniem, możesz odpowiedzieć: o, rozumiem cię, jeśli dotyczy to emocji.
Możesz powiedzieć, to ma sens, gdy docenisz jego sposób myślenia. Jeśli naprawdę trafił w sedno, możesz dodać, masz rację. A w każdej chwili możesz po prostu słuchać, pokazując pełną obecność. Widzisz więc, że ta krótka fraza powiedz mi coś dobrego nie jest tylko alternatywą dla znudzonego jak się masz. To wręcz zaproszenie do głębszej rozmowy, do innego poziomu spotkania. To przejście od rutyny do obecności. Stoicy, psychologia i neurobiologia mówią nam zgodnie. Wpływ i atrakcyjność nie polegają na mówieniu więcej, ale na mówieniu tego, co ma znaczenie. I właśnie dlatego ta mała zmiana może być tak wielka w skutkach. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień, witając kogoś tym pytaniem. Zamiast krótkiej, banalnej wymiany zdań, nagle słyszysz historię, która was zbliża. Tak rodzi się więź. Tak tworzy się pamięć, która zostaje na długo. Jeśli ten film dał ci nową perspektywę, zostaw komentarz i napisz, które ze słów najbardziej do ciebie przemówiło. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami, bo ostatecznie atrakcyjność nie polega na gonieniu za ludźmi. Polega na budzeniu w nich czegoś prawdziwego. A to przebudzenie zaczyna się od właściwych słów, wypowiedzianych we właściwym momencie.